No i siemanko moi drodzy, z tej strony Jankes. Dziś chciałem poruszyć temat odnośnie postępów. Czy to w okresie redukowania, czy budowania masy mięśniowej. Często mi piszecie, że trenujecie tutaj ciężko, trzymacie tą dietę, no niestety waga się nie zmienia lub się zmienia, ale nie w tą stronę. No cóż, tak też bywa, ale zaraz wam powiem, co zrobić, aby tego uniknąć. Na przestrzeni ostatnich lat moje podejście się tutaj zmieniło drastycznie, jeżeli chodzi o całe podejście do diety, do treningu, do suplementacji, no i najważniejsza kwestia, do zdrowia. Od tego teraz zaczynam, bo to jest dla mnie podstawa. Często trenujemy, ale zapominamy właśnie o tych aspektach. Także pierwszym takim najważniejszym, od którego pasowałoby zacząć wszystko, to są badania. Tak, dokładnie. Jeżeli teraz przykładowo na redukcji obetniecie kalorie, dołożycie dużo jednostek treningowych, rozwalicie sobie tarczycę, rozwalicie sobie tutaj kortyzol, kortyzol wam wywali, nie będziecie poczyniali żadnego progresu. Czyli będziecie stali, tak krótko mówiąc, w miejscu i będziecie w dupie. Nie zmieni się wasza sylwetka, totalnie nic. Także badania to jest naprawdę podstawa. Czy to wszystko gra, kortyzol, tarczyca, to są takie podstawy. Później cały pasowało zrobić też lipidogram, ale o tym jeszcze nagram oddzielny materiał, jakie badania warto zrobić tutaj na początek. Druga ważna kwestia to jest dieta. Często, gęsto pomijacie ten aspekt, a jeżeli już dopinacie tą dietę, no to kaloryka niestety odbiega tutaj daleko od rzeczywistości. Przykładowo chłopak do mnie ostatnio pisze, waży 90 kg, ma 1,80 m wzrostu, chce budować masę mięśniową i on mi pisze, że je dużo, a waga stoi. Ja się pytam, no to ile jesz? On do mnie 2500 kalorii. Mówię, chłopie, ty ważysz 90 kg, chcesz budować masę mięśniową, a ty jesz 2500 kalorii. I on uważa, że to jest dla niego dużo. Okej, może dla niego tak, ale dla organizmu nie. Chcesz poczynić progres, musisz zwiększyć te kalorie. Dołóż tutaj jakąś odżywkę białkową, jeżeli masz za mało białka. Dołóż jakieś karbo do treningu, zwiększ ilość tłuszczy w diecie. Podbijasz kalorykę, objętościowo posiłki się nie zmieniają. Także dieta jest kolejnym najważniejszym czynnikiem, aby to fajnie tutaj dograć. W okresie redukcji znowu za dużo ucinacie na przykład kalorii, waga szybko leci, staje, rozwalacie metabolizm całkowicie. To, co wspomniałem przed chwilą odnośnie badań. Trzecia ważna kwestia, trening. Trenujecie za dużo. Tak, dokładnie. Spotykam się z osobami, które trenują 5, 6, 7 razy w tygodniu. No i największa głupota. Przykładowo ektomorfik, który ma szybką przemianę materii, według mnie powinien trenować 3, maksymalnie 4 razy w tygodniu i powinien być to trening stricte siłowy.
Nie ma sensu, żeby taka osoba trenowała tutaj 5-6 razy w tygodniu, bo będzie odwrotny efekt. Zamiast budować masę mięśniową, będzie ciągle to przepalała. Także to się mija z celem. Trening musi być dobrany również tutaj pod osobę. No i czwarta taka najważniejsza kwestia, no to jest cały czas odnotowywanie progresu. Musicie odnotowywać ten progres, zapisywać sobie wszystko, notować. Jesteście w okresie redukcji, wyznaczcie sobie jasny cel, czyli 2 miesiące, taka i taka data, chcecie zrzucić powiedzmy 5 kg i co tydzień ma być progres. Jeżeli przez 2 tygodnie nie ma, to znaczy, że już jest coś nie tak. Trzeba prowadzić jakieś zmiany, czy to obciąć kalorie, dołożyć jakieś cardio. W okresie budowania masy mięśniowej zakładam od 0,5 do 0,7 kg na tydzień. Jest to taka optymalna liczba, aby się tutaj zbytnio nie zatłuszczać. Naprawdę nie ma co szybciej tutaj budować, bo będziecie nadmiernie nabierać tej tkanki tłuszczowej, a nie na tym to polega. Macie to zrobić wszystko z głową, bo jeżeli zepsujecie okres masowy, później okres redukcji będzie totalnie beznadziejny. Tak samo w drugą stronę. Zepsujecie redukcję, okres masowy będzie beznadziejny. Żeby wszystko grało, naprawdę podejście. Podejście jest tutaj podstawą, czyli wszystko fajnie sobie rozplanować. Musicie mieć jasny cel, dobrze dobraną dietę, trening, badania w normie, aby to wszystko miało sens. Jeżeli któreś zawiedzie z tych aspektów, uwierzcie mi, że nie będziecie osiągać tego, co chcecie. Teraz mam nadzieję, że będziecie wiedzieli, dlaczego nie macie progresu i co zrobić, co zmienić, aby tego uniknąć. I standardowo, jeżeli materiał się podobał, dajcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach propozycje na kolejne pioneczka.